Bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale Kacper Beauty Expert. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dniu dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku przychodzę do Was z hitem kosmetycznym, który można upolować nawet za mniej niż dwadzieścia złotych w Biedronce. Według definicji I N C I i całokształtu składowego tego produktu można powiedzieć, że ten produkt może się sprawdzić przy każdym typie skóry. Aczkolwiek w moim przypadku i w mojej ocenie, niestety w przypadku skóry tłustej, no on się nie sprawdzi. Ze względu na swoją formę, aczkolwiek i tak czy siak stoję na pełnym stanowisku, że mamy fantastyczny produkt, którego aplikacja jest bardzo przyjemna, nie bieli, skutecznie chroni skórę, nie wywołuje podrażnień, można go łączyć z tripeptydem miedziowym w rutynie pielęgnacji, czyli na przykład jeżeli stosujecie w dziennej pielęgnacji tripeptydy miedziowe, to ten produkt również możecie razem zastosować, nic się tutaj nie gryzie. I też chciałbym Wam pokazać prawidłową aplikację takiego produktu, aby po prostu nie popełnić gapy, aby później nie mieć sobie za złe, że się na przykład go kupiło, ale że, że w związku ze złą aplikacją nie jesteście z niego zadowoleni. Ja dzisiaj wszystko chcę Wam merytorycznie pokazać i obrać to w szczegółowość. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o optymalnej ochronie skóry w bardzo wygodnej formie, dodatkowo otrzymując właściwości nawilżające. I jak najbardziej jest to możliwe w atrakcyjnej cenie. W Biedronce często są promocje na ten produkt. Niestety jest to jedyny produkt z tej serii, który ma dobry skład. Reszta produktów z tej serii nadaje się do śmieci, do utylizacji bezwzględnie ze względu na związki kancerogenno-mutagenne, mikroplastiki. Nigdy w życiu nie, po, nie polecę pozostałości serii kosmetycznej tejże linii firmy, zwał jak zwał. Ten produkt jedyny tak naprawdę się ochronił, uratował i jestem z tego dumny, bo dzięki temu, że on się obronił, uratował, ja mogłem go przetestować. Ja mogłem go sprawdzić, ja mogłem go ocenić i ja mogłem wyrazić swoje stanowisko na temat tego produktu. Jest to produkt przede wszystkim wodoodporny, zapewnia ochronę skuteczną, nie wysusza skóry, nie przesusza skóry, nie bieli skóry. Tak.
I jak najbardziej jest ok, tylko trzeba go umieć prawidłowo stosować. I teraz porozmawiamy sobie o S P F pięćdziesiąt w sztyfcie. Jest to świetna forma aplikacji bądź reaplikacji filtra, kiedy nie chcecie po prostu na nowo rozsmarowywać filtra na twarzy, można, jeżeli nie macie makijażu, delikatnie po prostu przejechać sztyftem i macie znowu pełną ochronę przeciwsłoneczną. Mamy tutaj mieszankę bardzo stabilnych filtrów ochronnych, które zapewniają szerokopasmową ochronę przeciwsłoneczną, e, oczywiście ochronę przed przebarwieniami i przed poparzeniem słonecznym. W zdecydowany sposób jest to formuła idealna dla skór atopowych, suchych, dojrzałych, wrażliwych, naczynkowych. Tylko ten produkt trzeba umieć w prawidłowy sposób stosować. Jego skład w głównej mierze opiera się na mieszance tylko i wyłącznie filtrów, które mają właśnie odpowiadać za główne walory ochronne i mają chronić naszą skórę. Później mamy domieszkę emolientu, który zapobiega przed transepidermalną utratą wody z naskórka. Skład tego produktu jest w pełni minimalistyczny i tutaj naprawdę nie są napakowane rzeczy, które na przykład są komplementarnie niepotrzebne. Także producent pod tym względem, ratując w cudzysłowie ten jeden produkt kosmetyczny, akurat w tym przypadku, w przypadku tego wypałowego kosmetyku, który im wypalił, w zdecydowany sposób przemyślał formułę. Przemyślał formułę. Aczkolwiek powiem tak, powiem to dosadnie. Osoby ze skórą tłustą, możecie go kupić. Możecie go kupić, możecie go wypróbować. Tylko dobrze go przypudrujcie. Może przypudrowany będzie wyglądać na waszej twarzy fantastycznie i nie będzie się wyświecał, bo zapychać was nie będzie zapychał. Tutaj chodzi o efekt wykończeniowy. Czyli jest duża szansa, że jeżeli go przypudrujecie, będzie wyglądał ok, ale to jest metoda prób i błędów. Trzeba go kupić i sprawdzić. Jest to produkt efektywny, który ma świetny skład, który robi robotę. Tylko dzisiaj Wam też pokażę prawidłową technikę aplikacji takiego produktu, żebyście mogli skorzystać z jego stuprocentowości, jeżeli chodzi o ochronę, o działanie. Tutaj nie musicie kombinować z ilością, tutaj nie musicie myśleć, rozmyślać. Tylko kwestią bardzo ważną jest to, aby ten produkt równomiernie zaaplikować. I wtedy naprawdę nie ma żadnych problemów na mocy integralnej, macie zapewnioną pełną ochronę. I jak e, mówiłem Wam, e, on się świetnie nadaje pod makijaż w przypadku skóry suchej, e, normalnej, bezproblemowej, ponieważ on w znacznym stopniu przedłuża normalnie trwałość podkładu. Podkład się do niego przykleja. Jest to naprawdę mega fajne uczucie, także jak najbardziej mamy tutaj same plusy, nie mamy tutaj żadnych minusów i nie mogę powiedzieć, że mamy tutaj jakiekolwiek minusy. Także tak, nie przeciągając, tym hitem kosmetycznym jest ten stick z Biedry Be Beauty Stick S P F pięćdziesiąt.
Wygląda on w taki oto sposób. Jest on produkowany w Portugalii. To nie jest produkt produkowany w Polsce. Tutaj mamy dane całego producenta i tutaj mamy właśnie, że jest to Portugalia. Po otwarciu ten produkt ma P A O dwanaście miesięcy, czyli należy go zużyć w ciągu dwunastu miesięcy. Jest to produkt, który punktowo możecie aplikować na ręce, na łokcie, na szyję, na kolana, na nogi, wszędzie. No ale na dłonie i na nogi bym preferował mieć osobny ten stick, tak? Nie ten, co do twarzy, na nogi, czy tam na ręce. <clears throat> Przepraszam Was bardzo. Ja na przykład personalnie sobie tego nie wyobrażam, prawda? No ale różne rzeczy w życiu mają miejsce, także jak najbardziej. I teraz tak, chcę Wam pokazać, jak on się zachowuje, jak on wygląda na twarzy, ale chcę Wam pokazać, jaki krem przed nim zaaplikowałem. Przed nim zaaplikowałem krem Mia i serum do twarzy moje z tripeptydem miedziowym Kacper Skin Blue Moon. Na to nałożyłem I Am Coconut Mia, który przecudownie pachnie kokosowo, jest leciutki, esencjonalny, świetnie nawilża, jest bardzo e, leciutki. I jak najbardziej na taką pielęgnację mogę śmiało już zaaplikować ten produkt. I ten produkt stosujecie w taki oto sposób. Zobaczcie, to jest taki sztywcik. To jest taki sztywcik. Tutaj już jest, że było używane. I ja nigdy nie wykręcam go do samego końca. Wykręcam go tak, o, tak jedną czwartą. No dobra, półtorej, niech będzie. I prawidłowa aplikacja tego filtru polega, pokażę Wam, bo tutaj jest trochę zaciemnione, pokażę Wam tutaj. Na jednym przejechaniu każdej z partii. Zaraz Wam pokażę, jak prawidłowo aplikować go pod oczy. W ten oto sposób aplikujecie go po całej twarzy. Jedno przeciągnięcie, tutaj się przetrzymałem, także tutaj już troszeczkę grubiej, ale to nic. I jedziemy dalej. Jedno delikatne, nie przyciskamy nim. Bardzo delikatnie robimy taką chmureczkę na twarzy. O właśnie tak.
I tutaj te krawędzie. Tutaj. I teraz tak. Bardzo delikatnie go wklepać. Po prostu tak oklepać. Bardzo delikatnie. W taki delikatny sposób. I widzicie, on pozostawia błysk. Dlatego to jest właśnie to, o czym ja mówię. Ale nie jest wyczuwalny na twarzy. Nie jest ta ciężkość. Ale jest on na twarzy widoczny. Więc teraz kwestia, przypudrujecie go czy też nie, tak? I on jest teraz wklepany. Tutaj nałożyłem go zdecydowanie za dużo, także na tą partię tutaj wąsowatą nie zwracajcie uwagi, bo tutaj po prostu go przycisnąłem i jest za dużo. Także tutaj zdecydowanie nadmiar by trzeba było zdjąć i ponowić aplikację. Teraz tak, jak to wygląda w przypadku skóry wokół oczu? Tak i w ten sposób. Taki stempel. Takim stemplowaniem aplikujecie go pod oczy. Nie rozciągacie, nie naciągacie skóry, tylko delikatnie stemplujecie. I później możecie, na przykład jak się boicie bardzo agresywnych ruchów wykonywać z tym S P F-em, na chwilę przerwać i poczuć na skórze wokół oczu, czy jest pokrycie. Jeżeli poczujecie, że tutaj jest dalej sucho, że ten produkt jakby się nie rozmieścił, to wtedy ponownie przyciskacie i takim ruchem można go rozprowadzić. O takim o. I teraz on jest na skórze, delikatnie go wklepać w miejsca, gdzie tutaj ten sztyft na przykład nie mógł dotrzeć i jest naaplikowany na skórze wokół oczu. Następna forma. Widzicie? Nie rozciągacie, nie naciągacie skóry wokół oczu. Za mało. Jest ok. I teraz bardzo delikatnie go wklepujecie, żeby go bardziej połączyć ze skórą. Ja Wam powiem tak, on po kilku minutach tak troszeczkę zastyga na twarzy przez zawartość cynku w składzie. I mamy tutaj cynk w składzie. I on troszeczkę zastyga na twarzy, ale i tak jest buźka troszeczkę lepka. Przypudrowanie rozwiąże problem lepkości, ale w przypadku skóry tłustej czy rozwiąże problem nadmiernego świecenia, nie wiem. Z tego względu, że ja nie mam skóry tłustej i ja nie mogę tego ocenić.
Ale u mnie w moim przypadku normalnie, jak ja go przypudrowałem przy skórze normalnej, ten błysk zniknął i później tak po dwóch, trzech godzinach tak delikatnie wyszedł taki naturalny, subtelny glow. To nie był tłuszcz. Także to wiecie, ja też mam pudry nawilżające. To też jest zupełnie inaczej. Ja nie mam pudrów stricte matujących. Także wiecie, to też ma bardzo duże znaczenie. Aczkolwiek uważam, że jest to w pełni bezpieczny produkt. Nie mogłem go przetestować na urlopie, jak byłem, bo go nie miałem. Ale teraz już jak jestem u siebie w domu i już to nadmorskie słońce mi nie grozi, przed którym i tak nawet farm- Farmacerisa je pokonał, to promieniowanie pokonało Farmacerisa i tak się opaliłem na twarzy. Ale tutaj tak można powiedzieć miejsko jak najbardziej chroni. Twarz nie jest bardziej opalona, ten filtr jest stabilny, mamy tutaj mieszankę filtrów, które działają kilka godzin. Także jak najbardziej no formuła sticku przemyślana, no ale żeby zrobić stick, trzeba tutaj dać substancje tłuszczowe, bo to jest główna baza, żeby stworzyć recepturę preparatu. Ogólnie tego sticka, no nie, nie pokażę Wam, ile go ogólnie jest, bo ja już go trochę męczę, ale jest go troszeczkę więcej. Ale no przy takiej ilości, o tak, o w takiej oto formie, no moi kochani, no naprawdę zużycie jest <laughs> znikome. W przypadku takich sticków nie, nie liczy się tak naprawdę ilość, tylko liczy się kwestia, czy czujecie, że on jest. Jeżeli czujecie, że jest za sucho, to znaczy, że jest go za mało i na pewno ta protekcja nie będzie taka skuteczna. No minęło kilka minut, no zobaczcie, on mi się trochę właśnie tak zneutralizował na tej twarzy, także on już nie jest taki świecący. Także musicie go poczuć, że skóra wokół oczu czy na twarzy jest nim pokryta. W przypadku twarzy Wam pokazywałem metodę aplikacji. Tutaj już jest, tutaj już jest, to może tutaj tak Wam pokażę, o tu. Po prostu takie jedno przyciągnięcie i w związku z tym, że my nim jedziemy, to tutaj już nam się równomiernie ono rozprowadzi. I tutaj przycisnąłem znowu, wyszło nam za grubo, bo zagadałem się i przycisłem ten produkt, dlatego ja go sobie tutaj rozmieszczę. Ale tak normalnie to tak właśnie o, jedziemy i my go czujemy po prostu, że on jest. A w przypadku skóry wokół oczu robimy to taką metodą. Jest super. Ja jestem bardzo zadowolony z tego filtra, jak najbardziej. Jeżeli uda Wam się go upolować w Biedrze, możecie go wziąć na spróbę. Teraz jakoś promka ma wchodzić, że chyba jeden plus jeden albo jeden plus coś tam rabat w Biedronce. Także uważam, że warto wypróbować. Ten filtr jak najbardziej można też na dzie- u dzieci stosować, nie ma tu żadnego problemu. W miejscach, gdzie macie po prostu pieprzyki, po prostu macie różnego rodzaju e, znamiona, to tutaj też można go śmiało zaaplikować w celu właśnie takiej globalnej ochrony. Świetny skład, uważam, że warty wypróbowania zdecydowanie.
Także jeżeli Wam się filmik podobał, proszę o łapkę w górę i komentarz. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, kocham Was bardzo. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa!